W bieżącym roku odnotowaliśmy już na terenie naszego powiatu dwieście czterdzieści siedem interwencji związanych z pożarami traw na nieużytkach. W porównaniu do zeszłego roku, w którym było ponad dwieście osiemdziesiąt interwencji, jest to na pewno bardzo duża liczba. Trzeba podkreślić, że na wszystkie pożary, jakie wystąpiły, to na terenie powiatu w tym roku, to ponad siedemdziesiąt procent to są właśnie pożary traw. Zdecydowana większość tych pożarów, możemy powiedzieć, że ponad dziewięćdziesiąt procent to były podpalenia. Analizując miejsca, gdzie te trawy palą się na terenie powiatu, to można wskazać, że najwięcej tych pożarów odnotujemy na terenie gminy Chrzanów, Libiąż i Trzebinia. No nieco mniej na terenie gmin Babice i Alwernia. Od kilku już lat prowadzimy kampanię Stop pożarom traw, w czasie której chcemy przekazać wszystkim ludziom, mieszkańcom, żeby w sposób szczególny zwracali uwagę na ten proceder i żeby w znaczący sposób ograniczyć liczbę takich pożarów. Te pożary są to działania, które w sposób znaczący generują koszty, angażują siły i sprzęt strażaków, a jak wiemy, w międzyczasie mogą nastąpić zdarzenia, gdzie ta pomoc straży pożarnej będzie wymagana bardzo szybko, o dużo większej skali. No należy tutaj podkreślić, że taki pożar trawy wyjaławia glebę, a w przypadku nawet pożarów, które już przejdą do torfu, takich podpowierzchniowych, takie pożary są bardzo y, trudne do ugaszenia i, i regeneracja takich pokładów torfu to już są całe wieki. Nie wypalajmy traw na nieużytkach. To w niczemu nie pomaga, nie pomaga przyrodzie, wręcz przeciwnie, niszczy tą przyrodę. Nie szkodźmy sobie poprzez takie nieumyślne działanie, nie generujmy dużych strat, zarówno w kwestii przyrodniczych, jak i, jak i strat materialnych związanych z wykorzystaniem dużych zasobów i sił, żeby te pożary ugasić.